Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i prawdopodobnie ten odcinek będzie otwierał vlogmarc. On się pojawi jako pierwszy, takie dobre, produktywne rozpoczęcie marca, czyli takich wiosennych porządków. Ten odcinek będzie dotyczył ubrań. Tak jak po tytule widzicie, przegląd moich takich wiosenno-letnich ubrań, ogólnie moich ubrań, zrobić taką czystkę. Ja już poza kamerami przejrzałam moją szafę i tam jest wielka kupa ubrań, których nie noszę, są troszeczkę za krótkie, nie przepadam za nimi, więc wpadajcie na mój Vinted, bo naprawdę same perełki za grosze, na przykład za 10 zł, maksymalnie 20, może 30, to jest tak maksymalnie 30, ustalmy, maksymalnie 30 zł za naprawdę taką super rzecz. Wystawiam po prostu niektóre ubrania i naprawdę są perełki, naprawdę perełki. Pokażę Wam trzy rzeczy, które wystawię, ale tą kurtkę już wystawiłam. Moja ramoneska z Sinsaya, różowa. Wolę mieć czarną, nie różową. Czarną kiedyś miałam, ale ona jest w rozmiarze L. Ta jest w rozmiarze M. No i na mnie pasuje na osobę, która nosi rozmiar L, LM. Więc tak, ona na mnie pasuje. Naprawdę polecam, ona nie jest zniszczona, ani nic. Ona już jest wystawiona, nie pamiętam za ile, ale jeżeli ktoś by był chętny, no to zapraszam do kupna. Kolejna rzecz, z bólem serca, ale zauważyłam, że denerwuje mnie troszeczkę noszenie jej, bo jest na mnie za krótka, wychodzi mi ze spodni. No, taka koszula, bluzka, kropa w rozmiarze M i ona ma chyba bawełnę w sobie. Nawet nie bawełnę, 96% wiskozy. Bardzo dobra składowo. Więc jeżeli ktoś by chciał właśnie taką czarną w księżyce, w gwiazdki, no to zapraszam do jej kupna. Nie wiem, wystawię ją może za 15 zł. No i ostatnia taka perełka, znaczy jest ich więcej, ale takie trzy Wam pokażę. Właśnie ta bluzka, ona jest po prostu na mnie za krótka, nie mogę jej wcisnąć w spodnie, a tak wolę. Ta na przykład, no, mam podkoszulek, więc to jeszcze jest ok. Ale do niej niestety podkoszulka nie mogę założyć, no bo ona ma taki głęboki dekolt, w miarę głęboki, jeszcze jest ok, ale no już wystaje mi właśnie jakaś podkoszulka z długim rękawem, nosiłam ją w ciąży. Jest naprawdę fajna, jest z H&M-u w rozmiarze M, takim właśnie fajny pomarańczowy kolor, idealnie na wiosnę, na lato, nawet na jesień troszeczkę będzie ok, więc wystawię też, myślę, że ją za 15, za 10 zł. Dla mamusiek też się coś znajdzie, bo sprzedaję sukienkę moją ciążową, tą piżamę czarną w księżyca, którą kupowałam na Shein. Właśnie sukienka taka ciążowa.
No ogólnie dużo ubrań wystawię, no za maksymalnie 30 zł. Nie ma co po prostu przedłużać. Zapraszam na mój Vinted, jeżeli ciekawiło Was coś, podobało Wam się coś i teraz na przykład no się pojawi. Wysyłka no jest dosyć szybka, bo staram się już kolejnego dnia, kiedy mogę, no to ją wysłać. Nie wiem, ja albo Bartek, po prostu wysyłamy paczki, więc one bardzo szybko do Was dotrą. Możliwe Wam pokażę, co zostawiłam w tej mojej szafie, bo pewnie też Was to ciekawi. Niewiele. Może zmienię taki kąt, niech będzie. Zostawiłam tyle rzeczy z ubrań, które miałam na jesień, zimę. Więc nie jest ich dużo, naprawdę. Zostawiłam takie perełki, które lubię nosić, są ze mną troszeczkę od lat. Chociaż jedna rzecz, teoretycznie dwie, są tak nie wiem, zobaczę. Zobaczę, czy będę je nosić. Mowa o tych dwóch pierwszych różowych rzeczach. Nad tą bluzką się zastanawiam, ale na to mamy ją zostawiłam właśnie tak po domu. Ona mi się podoba, a jednocześnie mam wrażenie, że już jest taka sprana. Nie wiem, no ale zostawiam ją. Zostawiam też tą różowy sweterek, który kupiłam w Lumpeksie. No ogólnie mi się on podoba, ale też mam wrażenie, że jest sprany. <laughs> Ale zostawiam właśnie na ten okres, no bo wiadomo, jest jeszcze ta wiosna, jest troszeczkę chłodno, a w lato wieczorem też warto czasami coś założyć, bo też może być po prostu chłodno. Dwie fioletowe rzeczy, czyli tutaj ten fioletowy sweterek i fioletowa bluza. Też się zastanawiałam nad tą fioletową bluzą, ale kurde, lubię ją nosić. Ona jest wygodna, nie jest za długa, jest właśnie taka krótka, gdzie mogę założyć pod nią jakiś właśnie podkoszulek i jest mi wygodnie, a w wakacje nawet nie muszę, ale jest tak skrojona, że zasłania mi cały brzuszek, a nie jest właśnie taka dotąd na przykład, nie? To już dla mnie jest po prostu niewygodnie i te dwie rzeczy również zostawiam. Tutaj też zostawiłam na okres zimowy, jesienny tą sukienkę, założyłam ją w ten okres ze 2 razy, 3, bo było po prostu mi zimno, więc chodziłam z niej po prostu po domu. Ale teraz będę ją częściej zakładać, bo ona bardzo mi się podoba i na ten moment nie zamierzam jej sprzedać. Ona jest kupiona w New Yorkerze w rozmiarze 40 i w tym roku chyba raczej też powinny być. Były też w innych kolorach, chyba jakaś pomarańczowa, niebieska. No ja wzięłam akurat tą, więc ona powinna być w tej torbie właśnie letnich. I już tego błędu następnym razem nie popełnię, ona pójdzie do schowania, no ale została. Dwie zielone rzeczy. Mój taki zielony sweterek, no i tutaj bluza Bartka. Ja miałam bardzo podobną zieloną bluzę, ale ona idzie do wrzucenia do kontenerów właśnie z odzieżą używaną, bo mamy 4 wory ubrań, które no się nie nadają, nie pójdą na sprzedanie, bo po prostu mają jakiś tam mankament albo już są jakieś tam sprane. I na przykład ta moja zielona bluza i poszła do takiego wora i przy najbliższej okazji wystawimy je po prostu w tych kontenerach z odzieżą używaną. Zostawiam tą bluzkę z Shein. Niestety ona ma jeden taki mankament, No ale tutaj mi żółkła pod pachami. Jeżeli znacie jakiś sposób, jak się tego pozbyć, to napiszcie w komentarzach, będę Wam bardzo wdzięczna, bo ona jest bawełniana, mimo że z Shein, ale bardzo mi się podoba. Ta bluzeczka kupiona na Vinted, też ją zostawiam, bo bardzo ją lubię. Zastanawiałam się też nad tym swetrem, bo też z ostatniego czasu mało go noszę, ale zostawiam go na ten moment. I dotychczasowa moja ulubiona bluza. Naprawdę uwielbiam ją, bardzo mi się spodobała. Ona jest od Hani, bo Hania ją kiedyś kupiła, więc ona zostaje. No i kolejne trzy rzeczy czarne. Oczywiście ten sweterek zostawiam, bo on jest dosyć cienki, więc on też może się na takie zimniejsze dni przydać. Oczywiście czarna sukienka. No i ta sukienka, którą mogliście widzieć na moim Instagramie, którą dostałam od cioci Bartka, też zostaje. Nie wiem, czy jej w pewnym momencie nie schowam, jak już będzie tak gorąco, ale na ten moment jest, bo może mi się przydać po prostu na latanie tutaj. Tak jak mówiłam, zrobiłam ten przegląd, więc rzeczy, które były według mnie do schowania na okres jesienno-zimowy, już są w worze, jak na przykład biała bluza, którą moja mama mi kupiła. Taki rdzawy sweterek kupiony razem z tym czarnym w paski. No on też na ten okres mi nie pasuje i też nie chodziłam w nim już w okresie świątecznym, w grudniu. Chodziłam w nim w październiku, we wrześniu i w listopadzie, bo był taki fajny okres jesienny. On jest idealny na jesień, bo idealny kolor. No i jeszcze spodnie. Tyle, plus jedna spódnica. Tu mam moje robocze, domowe, jasne spodnie no, z Sinsaya. Na sobie mam jeszcze inną parę, te same, tylko że nowsze i one są właśnie do chodzenia na mieście. Czarne dresy krótkie, spodenki, to jest taki klasyk, różowe spodenki do ćwiczeń. Nie wiem, czy ich w pewnym momencie nie sprzedam, ale lepiej mieć, bo nie mam takich po prostu do ćwiczeń krótkich. Moja spódnica ołówkowa, taka w kratę. Czarne, krótkie spodenki, też takie sportowe. Leginsy, które dostałam na święta i czarne, ocieplane lekko leginsy również fajnie mieć po domu. Tutaj w tej komodzie również mam bluzki, ale bluzek Wam nie chcę pokazywać, bo jest ich dosłownie garstka. Są zwykłe bluzki, takie do chodzenia. Ja też często nie chodzę w bluzkach. Częściej właśnie o tego typu, a nie takich t-shirtach, o bardziej tak powiem. Ale są. Zostawiłam takie, które mi się podobają. Te akurat po prostu, które zostawiłam, częściej noszę, lubię je i czasami żal mi ich wywalić czy sprzedać, bo lubię je po prostu nosić i częściej w nich chodziłam.
Przez rok nawet, niż w tych, które po prostu wystawię na Vinted. Też niektóre ubrania są na suszarce wyprane i jest troszeczkę mokre, więc tego też Wam nie pokażę, ale na przykład mam takie same dżinsy, tylko właśnie ciemny jeans. Czarnych nie mam, ale to się niedługo zmieni, bo chcę sobie kupić jeszcze czarne dżinsy. Też zielony sweterek taki z guzikami, który też zostawię. Taki niebieski, błękitny taki sweterek też z guziczkami, też go zostawię, bo ja je lubię. Lubię właśnie tego typu sweterki. I są tam niektóre rzeczy, które zostawię. Chyba nawet większość, które tam są, to zostawię, bo widać, że po prostu je noszę, bo je wyprałam, tak? Były po prostu prane, a niektóre to siedziały kilka miesięcy w szafie. Przejdźmy już do tych rzeczy wiosenno-letnich, do przeglądu tych ubrań. Pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, która zostaje ze mną, to taka zielona sukienka z Vinted. Kupiłam ją na Vinted. Z sukienką, która już poszła na Vinted, bo nie pasowała mi, totalnie była za krótka. Jedynie co, to tą sukienkę muszę skrócić. Moja mama raczej mi to zrobi, bo jest na mnie po prostu za długa. Jak widzicie, ona jest jeszcze z metką, prawdopodobnie kupiona w jakimś okolicznym lumpeksie czy coś, nie wiem, albo po prostu taka metka. Też widać, że niby tu jest metka, nie wiem. Ale ona jest fajna, bo ma tutaj z tyłu gumkę, więc wszystko się zmieści. Będziecie ją widzieć, zrobię Wam przebitki. I ja ją chcę jedynie skrócić właśnie tak przed kolano, bo ona jest za kolano i dla mnie to jest totalnie na mój wzrost, 1,60 m, niekorzystna długość, bo strasznie mnie to skraca. A lubię ostatnio takie właśnie krótsze sukienki przed kolano. Tutaj mam kolejne spodenki. I one są obcięte z długich spodni. I one mi nie grają. Są za krótkie na mnie. I chyba je... bo one są z New Looka. I chyba je po prostu wrzucę do tego kontenera. Bo one są obcięte, więc nie każdemu będzie pasować. I tutaj mam bluzeczkę taką z H&M-u, kupiona kiedyś w lumpeksie. Ja ją chyba wrzucę na Vinted, bo też jej nie noszę, bo ona jest taka dotąd. To nie jest nawet długość tej bluzki. <laughs> Właśnie, co do tej bluzki, to ona oczywiście ze mną zostaje, bo ona też była na ten okres, ale na wiosnę będzie też mi pasować, bo ona ma się takie... Nie jest długi rękaw, ona jest taki 3/4, pasuje mi, zostaje. To jest aktualnie moja jedna z ulubionych bluzek. No właśnie, sukienka. Zastanawiałam się nad nią, czy jej nie sprzedać. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Piszcie w komentarzach, czy ją zostawić, czy nie, bo oczywiście będziecie widzieć przebitkę. Zastanawiałam się nad nią, czy ją zostawić, czy nie. Bo w tamtym roku, jak w niej chodziłam, to też nie czułam się komfortowo. Miałam wrażenie, że mnie pogrubia.
W ciąży zajebista. Naprawdę. Ale tak bez tego ciążowego brzuszka to już mam wrażenie, że mnie pogrubia. Nie wiem, na razie ją zostawię. Sukienka też z Lumpexa. Ja ją raczej zostawię, bo ona też ma tutaj tą gumkę. Ją zostawię, ona ma też kieszenie, więc też jest wygodna. I ja ją lubię. <laughs> Lubię ją. Liliowa sukienka, którą kupiłam w ciąży. Na Shein. I ta sama sytuacja co z tamtą. W ciążowym brzuszku super. Bo pięknie to wszystko okala, wiecie. Ja też korzystałam z tego, że miałam ten ciążowy brzuszek. Kupowałam obcisłe rzeczy, żeby uwydatnić ten brzuszek. No ale raczej ona pójdzie już do sprzedania. Nie czuję się w niej komfortowo, mając pociążowy brzuszek, więc ona pójdzie na Vinted. Takie spodenki Vinted. Ta koszula jest ładna, ale też w niej nie chodziłam w tamtym roku, bo była po prostu na mnie za krótka, nie czułam się komfortowo. I raczej będzie ta sama sytuacja, więc ona idzie na Vinted. Ona jest naprawdę bardzo ładna, kupiona w Pull&Bear w rozmiarze L. Nawet nie wiem, w jaki ona ma skład, ale chyba też dobry. 100% wiskoza. To jest wiskozowa bluzeczka. Taka koszulowa. Jest cudna, ale no za krótka na mnie. A tutaj taka bluza, powiedzmy, siateczkowa z kapturem. Ona też pójdzie na Vinted w tym roku. Założyłam ją może ze 2 razy, więc ona też pójdzie. Nie wiem, możliwe, że nawet za 5 zł. Taka zwykła. Ona nawet nie wiem, jaki ona jest rozmiar. To jest z Bershki w rozmiarze S. Sukienka, której nie sprzedam, bo ona po prostu jest cudowna. Taka najzwyklejsza, luźna sukienka. Jeszcze tylko dodam pasek, to będzie fajnie naprawdę. W rozmiarze L. Ona była chyba bawełna albo wiskoza, już nie wiem, ale naprawdę bardzo dobry materiał. Ja jej nie sprzedaję. Nigdy. Też nad nią się zastanawiałam. W tamtym roku też ją mało nosiłam, bo dla mnie tu było za bardzo widoczne. Ona jest w rozmiarze M z Sinsaya. Ona była taki boom. Była też niebieska. Ja mam tutaj akurat liliową. Ta możliwe, że pójdzie za 3 dychy albo 25. Można ewentualnie się targować, ale bez przesady. Chyba wystawię ją na Vinted, bo naprawdę ją mało co nosiłam. Zielona sukienka. Zostawiam ją. Mama powiedziała, jak zapytałam się jej, bo się zastanawiam nad jej sprzedaniem. I takie ładna, ładnie ci było w niej, zostaw ją, więc ją zostawiam. Kupiona na Shein w tamtym roku. Taka bluzeczka też chyba pójdzie na sprzedanie. To jest bluzka mojej babci. Też pójdzie chyba na sprzedanie, albo nawet do tego wora. No i tutaj te spodenki.
Ocenię, jakie przymierzę. Bo wstępnie chciałabym je zostawić, bo pamiętam, że one były wygodne, ale w tamtym roku nie dopinałam się w nich, chyba, tak mi się kojarzy, że ciężko było mi się w nich dopiąć. Ale na ten moment zostawiam te spodenki. Chociaż może się w nich dopięłam? Nie wiem, szczerze nie pamiętam, ale to wstępnie zostawiam, to idzie po prostu do wora na odzież używaną. Bo wiecie co, tą fioletową sukienkę chyba zostawię. Na ten moment ją chyba zostawię. No i ta biała sukienka też ją chyba zostawię. Jeszcze. Jeszcze ją zostawię. No i dobra, to z letnich rzeczy to jest wszystko. Chociaż miałam wrażenie, że coś jeszcze miałam, jakiś wór, ale szczerze nie mam do tego pojęcia. W razie czego dogram to, jak Bartek wróci i mi ewentualnie na górę, na strych pójdzie i zobaczę, czy ja tam jeszcze nie miałam jakichś worów, bo kojarzy mi się, że miałam brązową sukienkę, taka sama jak ta liliowa, ale nie jestem pewna, czy ona nie poszła. Odzywam się do Was w dniu publikacji tego filmu, no i znalazłam wory z ubraniami. Jak mogłam zapomnieć o moim kostiumie na przykład, albo o białej sukience, którą w tamtym roku kupiłam. Będziecie mieć taką w miarę krótką przebitkę, może coś do Was powiem, albo nie, w sumie nie wiem, gdzie pokażę Wam wszystkie ubrania, które zostawiam. Uznałam, że te, które nie zostawiam, no nie będę przymierzać, bo wiadomo, ja się tutaj nie dopnę czy coś. Pokażę Wam wszystko to, co zostaje w mojej szafie. Oczywiście nie to, co jest akurat na suszarce czy w praniu, tak wiadomo. Tutaj mam na sobie akurat spódnicę, którą znalazłam. I to jest większy rozmiar, to jest L-ka. W M-kę się nie zmieściłam, bo miałam dwa rodzaje tych spódnic, no ale w totalnie w innych wzorach. No ale w M-kę się po prostu nie dopnę, znaczy dopnę się, ale jest po prostu za ciasno. Mam na sobie po prostu teraz L-kę, która jest po prostu wygodna i ją zostawiam, a tamta idzie na VINTED, więc przypominam, wpadajcie na VINTED, bo naprawdę już kończę wkładanie tych rzeczy i część już poszła. Nawet to, co chyba widzieliście na filmie, to już poszło w jakimś tam stopniu, więc tu mam spódnicę. To mój jedyny kostium, który mam aktualnie, bo reszta poszła do sprzedania. To jest ten fioletowy kostium z działu plus size z Shein, który ja kupiłam sobie w ciąży.
Od mojej mamy, więc ona zostaje. Wykopałam też w tym worze szarą, zwykłą bluzkę i nie widzę, żeby była zniszczona czy coś, więc zostaje. Może będę chodzić nią po domu, albo też będzie tak okej na zewnątrz. No i te spodnie, które Wam chyba pokazywałam. I szczerze, no są troszeczkę za duże. Tutaj na sobie mam spodnie, które no nie nosiłam ze 3 lata, bo przed ciążą rzadko ich nosiłam, plus jeszcze potem zima była, potem zaszłam w ciążę, no już się wiadomo nie mieściłam. No ale są beżowe, takie troszeczkę eleganckie spodnie w paski. No super, bardzo się cieszę, że się w końcu w nie zmieściłam. Wyglądają tak z boku, więc chyba nie najgorzej. Z tyłu tak. No i super, będę miała takie jasne, bardziej eleganckie spodnie do chodzenia w lato. Tutaj są też fajnie luźne, więc tutaj nic mi się nie wbija. Pamiętam, że bardzo było mi wygodnie w nich chodzić, więc bardzo się cieszę, że w końcu mam na to figurę. <laughs> No i mam na sobie moją czarną, ołówkową spódnicę, której też dawno okazji nie miałam założyć. Ostatnio chyba raz na zakończeniu szkoły. Chyba jakoś tak, więc w 2020 roku. <laughs> I proszę bardzo, pasuje ponownie. O! Myślę, że fajnie w niej wyglądam. Ogólnie bardzo lubię właśnie takie ołówkowe spódnice. I to, co jest fajne w tej spódnicy, że ona ma taką idealną długość. Jest troszeczkę rozciągliwa, tak jak możecie widzieć, ona się nie jest taka sztywna. I ma fajną długość dla mojej figury. Nie jest za długa, bo w większości jak przymierzałam, no to za kolano, a to już nie jest długość dla mnie. Musi być przed kolano albo wiadomo, tak dotąd, jak już, no ale bez przesady, takiej ołówkowej spódnicy nie będę kupować. No ale mam, może będą jakieś okazje, nie wiem, ale zawsze warto mieć taką ołówkową, czarną spódnicę. No i jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, ale tak totalnie nie wygląda tu. Taka czarna narzutka na plaży może bym ją tutaj nosiła, też nie wiem. Ale mam taką czarną, kupiłam też na Shein w ciąży, jak byliśmy nad morzem. Więc też tutaj zostaje do użytku, bo możliwe, że użyję. Ja na ten moment się z Wami żegnam. Zostawiłam niektóre rzeczy, głównie sukienki, ale dużo rzeczy pójdzie na to Vinted. Teraz tylko trzeba się tym zająć, żeby to wystawić. A tego jest naprawdę dosyć sporo. No, niektóre rzeczy również usunęłam i one pójdą po prostu do tych kontenerów, bo widziałam, że już praktycznie rok Nikt ich nie kupował, więc po co ja mam to trzymać? No. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie już jutro we vlogu. Cześć!